Ej, mordy, to jest kolejny odcinek z restauracji. Jest ze mną
Lilik, hejcia.
dokładnie Lilix. <clears throat> No i oczywiście to jest kolejny odcinek z restauracji. No chodź. Yy, a restauracja mamy w tym samym miejscu. <clears throat> Restaurację mamy w tym samym miejscu, bo mamy prywata. Odbierzemy sobie kaskę. Tu już mamy kucharz kelnera, więc no nam się przez ten czas, gdzie przywitaliśmy, to się trochę samo działo. Mamy sto dziewięćdziesiąt kasy. Jup. Juhu. Dobra. Gdzie ja to tutaj to znalazłem? Dobra. Czy opłaca się kupować jakiś przedmiot typu... Lilix, dlaczego ty chodzisz tutaj tak? Patrz. Ty chodzisz tutaj tak i skaczesz po stołach. Czy ty jesteś poważna?
Nie.
Samochód. No kupiłem ten super szybki, yy, który się nie nazywa najfajniej. I wątpię, czy się opłaca. Pił...
On jest kelnerem? On jest kelnerem?
No jest kelnerem, jest.
Nie, ja chciałam, żeby tylko był kucharzem.
No ale musimy tak.
Nie musimy.
No cóż. Dobra. Mamy pokupowane jakieś paczki za diamenty. Ale Lilix! On będzie ci pomagał w życiu.
Chyba utrudniał.
Proszę, weźmy pićku. Spokojnie, spokojnie, za chwilę nam powiedzą, że drzwi, dachy.
Choinko ba, choinko ba. Patrz, jestem tu! Patrz, jestem tu!
O, wow.
Gdzie?
O nie! O. Ale nie wiem czy... No nie, nie, no nie wytrzy... O.
Ej, zbagował mi się telefon. Czekaj, muszę wyjść na świeże powietrze.
Poleca Wojan.
Jedno? Czy tu masz zamówienie?
Robię pierogi dublimps, dump, blips, dup, du...
Ty nie dogotujesz. Tu.
Ej, ale jestem kelnerem przecież.
Nie. A ja nie, ja nie jestem kelnerem, co? W pączkach! Będę je jadła, juhu!
Yy, tylko, że tu się kąpiesz w gorącym tłuszczu.
I ona tak serio, to nie będę. No ale tam są pączki.
Widzowie. Widzowie.
Jesteśmy fajni, bo was oglądamy.
Co to było?
<laughs>
Tymbarka.
To my, widzowie.
To co było? Repa, nepa, elepa, kreta, kret dziecięcy. Tu masz przecież wejście.
Co?
Tu ci specjalnie wejście zrobiłem. Znaczy nie wejście, tylko że stąd możesz odbierać zamówienia, bo tu masz dziurę i możesz brać zamówienia tutaj.
A, ale jesteś koksem. Koks kloks. <laughs> Ty Marii.
Pojadę sobie pojeździć.
O kurwa, ła, ła. A, a zamówienia?
O nie, uderzyłem w... O nie, o nie, uderzyłem w słup.
Oh no. Oh no.
Pan Mariusz połknął haczyk, połknął haczyk, połk... Ojej, tu jest Halloween! Aaaa! Bo i ogólnie nagrywaliśmy ten, ten odcinek już raz, no ale no... Przy edytowaniu mi się ucięło coś i jak chcieliśmy to zobaczyć, to okazało się, że jest ucięte. Więc po prostu dokleję fajne, śmieszne momenty stamtąd tutaj. Więc jakby się nagle zmieniła kasa czy coś, to się nie dziwcie po prostu, nie? A ty, Lilix, jesteś szczęśliwa, że znów nagrywamy dla widzów?
Tak.
To dobrze. O, V I P! V I P Customer tu był. Odbierz, zobaczymy, co nam wypadnie. Ceramic Blow. Gdzie to się zakłada? A, dobra. <laughs> O, dobra, czyli mamy tutaj już coś zrobione, tutaj mamy bardzo zrobione, tutaj mamy zrobione, tu mamy zrobione, a tu mamy najbardziej zrobione. I nie wiem, co jest najlepsze, ale chyba najlepsze jest Flat Wood Plate. Okej. <clears throat> Okay. Ogólnie to...
Czy widzicie, że jest przekolorowane, nie? Wcześniej było tak szaro, ponuro, tak szaro, ponuro, tak szaro, ponuro, szaro, ponuro, tak szaro i niefajnie, tak ponuro. A teraz, to jak to pokoloruję tutaj dach, to będzie w ogóle ponuro. Znaczy się fajnie.
Ile zamówień?
Ogólnie mamy też taki problem, bo nie mamy problemu. I to jest nasz największy problem. Marcin się zepsuł.
<clears throat>
Tam jest jego klon, on się może teleportować do jego klona.
O, ja cię kręcę. Gdzie jest jego klon?
No tam. Może się do niego...
Ale on przyszedł przez ścianę!
No bo on się telepierdnął do jego... No, go, no, do jego klona.
Ej, to nie fair! Weź go skasuj. Ej, co ty tu robisz? Ja nie mogę, co on wyprawia?
Mm, dobra, czekaj. Uwaga, uwaga. Blue menu! Zwykłe! Któż by się spodziewał?
Jest nie menu? A jak oni zjedzą, to, to ten stolik przesuń. Okej?
No.
Ten stolik przesuń.
W sumie drzew... Ej! Taki stolik marmurowy. O kurde, ale to dobrze wygląda. Robimy marmurowe stoliki.
Ok. Masz zamówienie. Ma... Ej, czemu biedny Mateusz musi wszystko gotować?
Prawda? No ale cóż, taką sobie pracę wziął.
No w sumie.
Ej, takie schody? Patrz, na których jest dywan.
Pokaż. E, a pokaż tamte.
Które były?
No.
Tamte lepsze.
Z dywanikiem, nie?
No.
Znaczy nie lepsze, milej się chodzi.
No właśnie, tak, ale nawet czuję to.
A, wylałem wszystko.
Ale co w prawdziwym życiu? W prawdziwym życiu? W prawdziwym życiu? W prawdziwym życiu? Dobra, idę tam. W prawdziwym życiu?
<laughs> Wszystko się rozlało.
Jaki jest powód do śmiechu?
No tutaj wszędzie.
Gdzie?
No tu.
Gdzie tu?
No przed tobą.
Nie macie.
Dobra, jedziemy jutro do okulisty z tobą.
Nie no, żartuję, widzę cię, jesteś tu. Co, co robimy? Czemu tu jest krzesło?
A, jakoś się tak postawiło, nie? Więc co, mamy coś jeszcze tutaj do ponagrywania? Póki co to chyba nic.
No pa.
No to widzimy się na następny odcinek, tak? Następny odcinek pewnie...
Pa, pa, czekajcie, czekaj, czekaj. Czekaj tam.
No.